Witamy Państwa serdecznie na szlaku programu wyborczego 48 konkretów na 48 miesięcy nowej kadencji. Dziś kolejny piktogram, piktogram numer 46, a więc kontynuacja procesu termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej. W mijającej kadencji bardzo wiele obiektów, które służą mieszkańcom Tarnobrzega, doczekało się termomodernizacji. Mianowicie dokonaliśmy termomodernizacji Liceum Ogólnokształcącego, Szkoły Podstawowej nr 10, Szkoły Podstawowej nr 3, Zespołu Szkół Specjalnych oraz Przedszkola nr 3 i Przedszkola nr 4. Również udało się dokończyć rozpoczęte przed laty termomodernizację tak zwanej starej hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Dzięki termomodernizacji przedszkola numer 4 poprawią się na pewno warunki użyteczności, będzie o wiele cieplej, temperatura będzie wyrównana zarówno na górze, jak i na dole. Dzięki termostatom będziemy mogli regulować tą temperaturę, a takim widocznym efektem na pewno będą oszczędności, które myślę, że po sezonie grzewczym będą dużo zauważalne.
Istotą termomodernizacji jest zmniejszenie zapotrzebowania w zaopatrzenie i zużycie energii cieplnej, a podstawowe formy termomodernizacji jest to docieplenie ścian zewnętrznych i stropów, wymiana okien, a także modernizacja lub wymiana systemu grzewczego w danym obiekcie budowlanym, co przybliża nas do uzyskania korzystnego efektu energetycznego.
Szanowni Państwo, a zatem kolejny konkret programu 48 na 48 za nami. Dzięki kontynuacji programu termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej zyskamy nie tylko na rachunkach, ale również na estetyce wspomnianych obiektów. Do zobaczenia jutro.